Ewangelia według świętego Jana, pierwszy rozdział, wersety 45-51. Filip spotkał Natanaela i powiedział do niego: Znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. Rzekł do niego Natanael: Czyż może być co dobrego z Nazaretu? Odpowiedział mu Filip: Chodź i zobacz. Jezus ujrzał, jak Natanael zbliżał się do niego i powiedział o nim: Patrz, to prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: Skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: Widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod drzewem figowym. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: Dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod drzewem figowym? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego. Oto Słowo Boże. Znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy. Po co badać pisma? Czy po to, aby mieć wiedzę tajemną i z niej skorzystać? Nie. Lub aby innych zniewolić? Nie. Przyjaciele, Filip i Natanael badali pisma, gdyż wierzyli Mojżeszowi i prorokom. A o takich pisał święty Paweł, że są szlachetniejszego usposobienia, gdyż badają pisma, aby rozwiać swoje wątpliwości. Dla Boga miejsce życia nie ma znaczenia, ale dla Natanaela już tak, który ma swoje zdanie o prowincji. Jednak chce się skonfrontować z Jezusem. Czy ja mam odwagę i siłę na taką konfrontację? Natanael miał i uwierzył. A ja?